Słyszycie mnie? Martin. Idziemy monsterem. Ja wam fleszuję. Palę beczki. I wjeżdżamy tam, kurwa. Jak do siebie. Kumasz to? <laughs> Dobra, morda.
Ty, bo słyszałem to z drugiego końca domu. Z- Zgrasz to na dyskietkę?
A o! <laughs> Ta, dobra mordo. Zapytam się matki, czy są jeszcze dyskietki, kurwa, w szafce.
Try. Ok.
<laughs> Oskar. To nie jest, kurwa, iMlock, kurwa, trzy tysiące, nie?
Park, Parkinson.
Ja pierdolę.
iMlock trzy tysiące.
No.
To z dyskietki to nie wykryją.
<laughs> Dyskietka trzy tysiące, kurwa.
Bridge, bridge. Okej, dobra.
No jasne, skurwysyn.
Brydge. Brydge. W brydge'a to ty chyba grasz.
Brydge.
W ogóle. To jest bridge.
Kurwa. Oskar jest Bridget Jones, kurwa.
Teraz smokuję, smokuję to znowu.
Nie mogę.